Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi trzech stronnictw rządzących w Polsce, zagrożeń dla Polski czy umowy stowarzyszeniowej Ukrainy z Unią Europejską.
Proszę bardzo. Tam, tam pan z tyłu, chwileczkę, pan za moment. Proszę bardzo pana.
Dziękuję uprzejmie. Dobry wieczór. Chciałbym spytać o taką rzecz związaną z takim sposobem myślenia u Pana, opartym na istnieniu co najmniej trzech stronnictw, jeżeli chodzi o służby. Czyli no te amerykańsko-żydowskie, niemieckie i rosyjskie jako te główne i taki czwarty gracz w postaci Chin. I zastanawia mnie często, jak bardzo jest spłycany przekaz do tych trzech, ewentualnie czterech stronnictw. Natomiast kompletnie pomijane jest działanie jednostek, albo trochę większych grup, później ewentualnie to przechodzi w wielkie konglomeraty i inne państwa. Kompletnie pomijany jest jakikolwiek wpływ, jakiekolwiek, jakakolwiek decyzyjność. Uprzejmie dziękuję. I zastanawia mnie, czy to się ogranicza tylko i wyłącznie do tych działań w takim razie, czy to, czy możemy tutaj mówić o ogólnym myśleniu pańskim jako człowieka, gdzie zazwyczaj no, nie ma tutaj takiej, że tak powiem, dychotomii, ale mm, nie dostrzega pan jakby innych e, interesów poza tymi trzema grupami. I czy ewentualnie jest tutaj wiara w to, że te trzy grupy kompletnie dominują nad pozostałymi i nie dają im jakkolwiek się wypowiedzieć, że no, nie wiem, jak to nazwać właściwie. Nie wiem, czy mnie pan zrozumiał. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za komentarz, odpowiedź.
No nie wiem, co pan ma na myśli, mówiąc o innych grupach. Kogo konkretnie?
Mam na myśli, no dajmy na to na przykład właśnie grupę polską, tak? W sensie na przykład mówimy o stronnictwie polskim. Pan mówi, że ono jest kontrolowane na przemian przez pozostałe te trzy, z tym chińskim ewentualnie dociskiem gdzieś tam z tyłu.
Mhm.
Czy jest tutaj mowa w takim razie o jakimkolwiek innym wpływie? Czy może jest, przyjęło się tak, że pozostałe stronnictwa nie mają nic do gadania i jesteśmy w takiej beznadziejnej sytuacji, stawiamy się w roli ofiary, nigdzie nie mówimy tutaj w tym momencie teraz o tym, że możemy coś zmienić. Czy ja nie spodziewam się od pana recepty, bo nikt chyba tutaj jej nie zna, ale to w takim razie, jeżeli jesteśmy w tak beznadziejnej sytuacji, że ciągle przemieszczamy się pomiędzy wpływami tych trzech stronnictw, to co właściwie powinniśmy zrobić, albo czy w ogóle się pan zastanawiał nad tym kiedyś? No tak jak mówię, nie spodziewam się recepty, bo jej nie zna chyba nikt tutaj.
A dlaczego, proszę pana, ja chętnie się podzielę swoimi tutaj uwagami na ten temat.
Dziękuję.
Otóż ja nie wykluczam tego, że w Polsce realizowane są interesy jeszcze innych graczy. Nawet korporacje międzynarodowe mają swoje interesy w Polsce, no i mają dostatecznie dużo instrumentów, żeby te interesy realizować. Niezależnie od państw, bo korporacje z natury rzeczy są wielonarodowe.
I bardzo dobrą ilustracją tego jest na przykład prywatyzacja majątku państwowego, jaka się dokonała w, w latach dziewięćdziesiątych, zwłaszcza w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. To nie zawsze tam rzeczywiście pan Kulczyk pośrednik telekomunikacji polskiej dla francuskiego France Telecom, przedsiębiorstwa państwowego francuskiego w stu procentach, i to zostało nazwane prywatyzacją. To zostało nazwane prywatyzacją. A pan Kulczyk w tym pośredniczył. No, pan Kulczyk już nie żyje, więc de mortuis nihil nisi bene, a on kiedyś powiedział sam przed sejmową komisją, która tam wyjaś- próbowała wyjaśnić sprawę Rywina, jak on tam zaczynał, więc on dostał milion dolarów od swojego ojca tak w prezencie, a ten ojciec to był rezydentem wywiadu w Wiedniu. No to przecież ja uważam, wie pan, że ci nasi yy, krezusi w rodzaju pana Kulczyka, oni yy, działają na majątku powierzonym. Tam na boku mogli sobie już coś uciułać własnego, ale działają na majątku powierzonym i muszą się rozliczać. Muszą się rozliczać. A jak ktoś się nie rozlicza, czy źle się rozlicza, no to tak kończy karierę biznesmena jak pan Krauze. Prawda? A kto zajął miejsce w spółkach zajmowane przedtem przez pana Krauzego? A syn pana generała Marka Dukaczewskiego. No widzi pan, tutaj jest, mamy do czynienia z sukcesją jak najbardziej przemyślaną i to jest również częściowa odpowiedź na te tajne służby. No ja, proszę się nie gniewać, ale ja w, w takim wystąpieniu nie mogę poruszać, to Władysław Gomółka poruszał wszystkie sprawy, jak mi przemawiał, to już wszystkie sprawy nieba i ziemi, no ale on przemawiał siedem godzin. Ja tyle czasu nie mam, bo tu mamy, jak tu mówił pan, do godziny dwudziestej pierwszej, to już niewiele, niewiele czasu. Proszę bardzo, pan jeszcze się zgłasza, a potem pan. Tak, tak, o, pan, proszę bardzo.
Właśnie, chciałem jeszcze takie jedno krótkie pytanie. Co jest dla nas najbardziej, największym zagrożeniem? L G B T czy muzułmanie? Krótko.
Moim zdaniem muzułmanie nie są największym zagrożeniem. Sodomczykowie też nie są największym zagrożeniem. Moim zdaniem największym zagrożeniem dla Polski to są strategiczni partnerzy.
Czyli?
No Niemcy i Rosja.
Niemcy i Rosja. Jesteśmy po Pomiędzy Niemcami i Rosją.
No więc, no tak, ale to proszę pana, nie, byliśmy zawsze, byliśmy zawsze, tylko, byliśmy zawsze, tylko że były takie okresy, kiedy Polska leżała cały czas w tym samym miejscu, gdzie leży, ale była mocarstwem europejskim.
Zawsze byliśmy i będziemy. I tego już nie zmienimy. Nie da się. I będziemy niestety. Tak.
I to nie dlatego była, że leżymy między Niemcami i Rosją, tylko żeśmy się trochę inaczej rządzili niż teraz.
Za Jagiellonem.
I to, no bo
Ale się nie da inaczej. Oni są silniejsi od nas.
jak to się nie da, jak to się nie da, proszę pana, kiedy się dało przez kilkaset lat?
Kiedy? W szesnastym wieku?
No tak.
No, no właśnie.
W szesnastym, siedemnastym, no dlatego, żeśmy, dlatego, proszę pana, ale dlaczego, dlaczego się skończyło?
A potem co? No w siedemnastym się to wszystko skończyło. No. A potem skończyło się...
Wie pan, czy pan nie wie?
No to oczywiście, że wiem.
No to niech pan powie.
Rozpad, rozpad.
Ale dlaczego rozpad nastąpił?
Rozpad królestwa, królestwa polskiego, no.
Właśnie, proszę pana, widzę, że pan nie wie. Widzę, że pan nie wie, proszę się nie gniewać. Otóż w szesnastym i siedemnastym wieku Polska była mocarstwem. Ale proszę usiąść łaskawie. I wreszcie stało się coś, że Polska zaczęła słabnąć. Dlaczego? Otóż w siedemnastym wieku miał miejsce potop szwedzki. On trwał pięć lat, ale, ale zniszczenia kraju spowodowane wtedy są porównywalne ze zniszczeniami podczas drugiej wojny światowej. Ale no proszę, proszę poczekać na dalszy ciąg. W rezultacie po tym potopie szwedzkim pojawiła się w Polsce warstwa społeczna, której przedtem nie było, mianowicie szlachta gołota. Ludzie i całkiem liczne grono ludzi pozbawionych wszelkich środków do życia, natomiast mających prawa polityczne. I ci ludzie się bardzo szybko nauczyli komercjalizować te swoje prawa polityczne, a w, w rezultacie komu sprzedawali? Sprzedawali je magnatom, a magnaci sprzedawali je obcym dworom. Rozwinęła się agentura, w rezultacie której obce dwory zyskiwały coraz większy wpływ na sytuację w Polsce. Na przykład w tysiąc siedemset dwudziestym roku stanął w Poczdamie traktat tajny prusko-rosyjski, w którym obydwie strony się zobowiązywały do tego, że nie dopuszczą do powiększenia wojska w Polsce.
I chociaż takie próby były podejmowane, nawet dochodziły do fazy ustawodawczej, to do końca istnienia państwa polskiego się tego wojska, dlatego że agentura była bardzo wpływowa. I teraz mamy sytuację podobną. I teraz mamy sytuację podobną, która się datuje od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Proszę Państwa, powiem tak. Państwem musi ktoś rządzić. Państwem nie może rządzić ulica, zwłaszcza państwem, które dysponuje bronią jądrową. Nikt na to nie pozwoli. Ale trzeba suwerenom kadzić, żeby można ich było przystrzygać. Natomiast no, jeszcze by tego brakowało, żeby tam ktoś <laughs> taki rządził. No. Jak on nawet nie wie, że jest przystrzygany, to nie wolno mu <laughs> dać nic do gadania. Co jest potrzebne do rządzenia państwem? Dwie rzeczy. Siła i wiedza. Jednym i drugim dysponują tajne służby i armia. Więc mają wszelkie atuty, żeby państwem rządzić. I tak jest. I tak jest. Na przykład, kiedy w latach dwudziestych modernizował Turcję Kemal Ataturk, no to wtedy już panowało takie gusło, że musi być demokracja. No jak już nie możecie wytrzymać bez tej demokracji, to dobra, zakładajcie sobie partię, kotłujcie się tam i tak dalej, ale ostatnie słowo należy do armii. Jak wygrywa nie ta partia, która ma wygrać, to armia mówi, o zaraz, zaraz, tu były nieprawidłowości, to trzeba powtórzyć i tak aż do skutku, czyli aż wygra ta. Druga metoda to jest taka chamska trochę, bezpośrednia. Druga metoda jest subtelniejsza, to w zachodniej Europie to jest i bardzo ładnie można o tym się przekonać z takiej książki wywiadu rzeki, który przeprowadza pani Krystyna Okręt, z tych okrętów z korzeniami. No i ona jest prywatnie naturalną przyjaciółką byłego ministra spraw zagranicznych Republiki Francuskiej Bernarda Kouchnera, bardzo inteligentna pani. No i y, przeprowadza wywiad rzekę z takim hrabią Aleksandrem de Marenches, który jest szefem wywiadu francuskiego. Tam wypytuje go różne rzeczy, a w końcu pyta, znaczy nie w końcu, tylko między innymi pyta go tak: proszę pana, z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu? A on taki oburzony mówi, proszę pani, jacy konfidenci? Konfidenci są w policji. U nas żadnych konfidentów nie ma, u nas są honorable correspondant.
No to ona mówi, przepraszam, nie chciałem pana urazić, ale w takim razie skąd ci korespond- honorable korespondent się u pana? A on już udobruchany mówi, ach, proszę pani, z rozmaitych środowisk, może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu. Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable korespondent tamtejszego wywiadu. O, ona go już nie pyta przezornie, on już nie odpowiada, w jaki sposób odbywa się werbunek takiego dygnitarza. Przecież w jakiś sposób się musi odbywać. Czy na przykład w taki, że do Pałacu Elizejskiego, gdzie urzędują ministrowie stanu, wchodzi werbownik z wywiadu, bez pukania wchodzi do gabinetu, bez zaproszenia siada na fotelu, nogę na nogę zakłada i mówi do tego ministra: ekscelencjo, macie tu papierek do podpisania, tu pseudonim taki a taki, a tamten na równe nogi się zrywa, bierze fotel Ludwika piętnastego, roztrzaskuje mu na łbie i tamtego karetka na sygnale odwozi do szpitala. Nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego się zdarzyło. No to pewnie tak się to nie odbywa. No a jak nie tak, to jak? To jak? Otóż myślę, że do jakiegoś ambicjonera przychodzi pan albo nawet dwóch i powiadają jemu tak: proszę pana, my już tu pana od pewnego czasu obserwujemy, bardzo nam się podoba to, co pan mówi, co pan robi. Jesteśmy przekonani, że pan w przyszłości odda nieocenione usługi Republice, ale sam pan rozumie. Więc jak on rozumie, to zaczynają do niego spływać pieniądze, nieduże, ale takie, które mu umożliwiają finansowanie kampanii politycznych. Media zaczynają się nim interesować, robią z nim. On wychodzi z anonimowości, zostaje radnym miejskim, potem merem, później deputowanym do Zgromadzenia Narodowego, potem zostaje senatorem, potem ministrem stanu, a potem być może nawet prezydentem. Ja podejrzewam, że Emmanuel Macron w ten sposób jego kariera się dokonywała. Co to komu szkodzi, jak prezydent jest przewidywalny? To nic nikomu nie szkodzi. Więc to jest taki bardziej elegancki sposób. I to nie ma w tym nic złego, że bez... Jeszcze raz powtórzę, państwem ktoś musi rządzić. Więc dlaczego nie bezpieka? Problem polega na tym, że w państwach poważnych bezpieczniacy służą swojemu państwu. Służą swojemu państwu. A w państwach pozostałych służą innym państwom. I to właśnie jest nasz największy problem polityczny, że nasza bezpieka nie służy państwu polskiemu.
No i nie wiem, co zrobić. Tutaj pan mnie pytał, czy tu jakieś wyjście z sytuacji. No jest wyjście z sytuacji, nawet dwa. Albo ich pozabijać, albo ich przekonać. Wolałbym to drugie. Wolałbym to drugie, bo zabijać to oni prędzej nas by pozabijali, bo to oni mają broń, a nie my. Także jest, ale jeszcze panu tam odpowiem, panu w okularach, który w tej chwili rozmawia z kolegą, <laughs> że jest jedna, jeden warunek sine qua non, żeby coś zrobić, bo pan ma rację. Jest, że tak powiem, stronnictwo polskie w Polsce, ale co z tego, kiedy ono nie ma społecznego poparcia? Ono nie ma społecznego poparcia. Poparcie mają ugrupowania, które są tutaj podsunięte przez naszych sojuszników, nazwijmy to. Więc, ale nawet w takiej sytuacji jest pewne światełko w tunelu. Otóż możemy, zawsze jest szansa, żeby coś pożytecznego zrobić, dopóki mamy państwo, jakiekolwiek by ono nie było. Dopóki mamy państwo, to zawsze może przyjść dobra koniunktura międzynarodowa i zawsze możemy to, tę sytuację zmienić. Natomiast jeżeli nie mielibyśmy państwa, to nawet jakby przyszła wyśmienita koniunktura międzynarodowa, to już nic nie możemy zmienić, bo nie mamy państwa. Dlatego państwo jest pewną wartością, ale nie wszyscy ludzie w Polsce to rozumieją, zwłaszcza teraz, kiedy zostali rozhuśtani emocjonalnie i właściwie w Polsce już się nie uprawia żadnej polityki. Nawet być może, że nasi dygnitarze mają to surowo zabronione. Natomiast uprawia się walkę kogutów. Gdakanie słychać aż pod niebiosa, pierze się, sypie naokoło, ale z tego nic nie wynika. Z tego nic nie wynika.
Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że najbliższy szczyt Partnerstwa Wschodniego w Wilnie zakończy się falstartem. Najważniejszym wydarzeniem tego szczytu miało być podpisanie przez Ukrainę umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, no ale ukraińskie władze wstrzymały rokowania na ten temat w momencie, kiedy parlament ukraiński odrzucił ustawę przewidującą możliwość wypuszczenia z więzienia Julii Tymoszenko na kurację w Niemczech. Uznane to zostało, ten, ten warunek sine qua non podpisania umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską został uznany za upokarzający. No ale to był taki pretekst, bo w gruncie rzeczy również Rosja Przypomniała Ukrainie, po której stronie kordonu się znajduje, i to w sposób taki bardzo konkretny. W rezultacie Ukraińcy zrobili tak, jak zrobili, to znaczy władze zrobiły tak, jak zrobiły, bo oczywiście lud, a konkretnie studenci, rozpoczęli natychmiast w Kijowie manifestację za przyłączeniem się do Eurokołchozu. To właściwie nie tyle przyłączeniem się, bo o tym jeszcze nie ma mowy, tylko za podpisaniem umowy stowarzyszeniowej. Warto zajrzeć trochę za kulisy tego falstartu, żebyśmy lepiej zrozumieli, co tu się właściwie dzieje i jak nasz nieszczęśliwy kraj został po raz kolejny wystawiony do wiatru, nie tylko przez zimnego rosyjskiego czekistę Putina, ale również przez naszą złotą panią Anielę. Otóż wszystko zaczyna się w roku dwa tysiące ósmym, pod koniec roku dwa tysiące ósmego konkretnie, a konkretnie w grudniu dwa tysiące ósmego roku, kiedy to pod koniec już drugiej kadencji prezydenta Busha Condoleezza Rice, która była sekretarzem stanu w tamtejszej administracji, wiedząc chyba już, co się święci, oznajmiła, że Stany Zjednoczone nie będą już forsowały uczestnictwa Gruzji i Ukrainy w NATO, tylko będą się koncentrowały na umacnianiu tam demokracji. Co to konkretnie miało znaczyć, to trudno powiedzieć. Prawdopodobnie na pilnowaniu, żeby na czele tych krajów nadal stali amerykańscy agenci, no bo wtedy jest demokracja. Wiadomo, jak stoją jacyś tacy sukinsyny, ale nie nasze, no to wtedy demokracji nie ma i wtedy jest problem. Więc oczywiście wszystko muszą wiedzieć najlepiej Żydzi. Więc zanim jeszcze Condoleezza Rice w grudniu to tę deklarację złożyła, już cadyk, najważniejszy cadyk Rzeczypospolitej Trzeciej, o wszystkim musiał wiedzieć jakąś pantoflową pocztą od waszyngtońskich Żydów przez Żydów nowojorskich aż do Żydów warszawskich dotarła skrzydlata wieść, że już trzeba skończyć z postjagiellońskimi mrzonkami i właśnie pan Aleksander Smolar, bo o nim mówię, napisał w żydowskiej gazecie dla Polaków taki bardzo pryncypialną krytykę postjagiellońskich mrzonek. Wiadomo, że mrzonki to może mieć, mogą mieć starsi i mądrzejsi, a nie jakieś mniej wartościowe narody tubylcze, ale nie o te, nie chodziło o mrzonki jako takie postjagiellońskie, tylko o mrzonki samodzielne, dlatego że Partnerstwo Wschodnie, na które pani nasza złota pozwoliła już w maju dwa tysiące dziewiątego roku, jeszcze Na kilka miesięcy przed sławetną deklaracją prezydenta Obamy z siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego roku, w której oznajmił on, że Stany Zjednoczone wycofują się z aktywnej polityki w Europie Wschodniej i nawet w Europie Środkowej, no to nasza złota pani, jak powiadam, już w maju pozwoliła naszym umiłowanym przywódcom dwa tysiące dziewiątego roku, w maju pozwoliła naszym umiłowanym przywódcom na taki rodzaj cukierka, który miał nam osłodzić bolesny powrót do rzeczywistości w postaci Partnerstwa Wschodniego. Partnerstwo Wschodnie to też są postjagiellońskie mrzonki, a nawet powiedziałbym nie tyle postjagiellońskie, co postpiłsudczykowskie mrzonki o tak zwanym programie prometejskim, ale tamte mrzonki są zakazane, to znaczy samodzielne mrzonki są zakazane, podczas kiedy mrzonka w postaci Partnerstwa Wschodniego dokonuje się już pod ścisłą niemiecką kuratelą, więc tutaj żadnych niespodzianek być nie może. No i tak się stało. Wprawdzie nasza złota pani mi się nie zwierza, ale przypuszczam, że zaporowy warunek w postaci żądania wypuszczenia z więzienia na kurację w Niemczech Julii Tymoszenko był obliczony na to, że Ukraińcy go odrzucą jako upokarzający właśnie. Chodziło o stworzenie wrażenia, żeby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, że nasza złota pani walczy o prawa człowieków z jednej strony, a z drugiej strony stanowiło sygnał dla, dla zimnego ruskiego czekisty Putina, że przy tych wszystkich pozorach Niemcy nie życzą sobie y, y, obecności Ukrainy w Unii Europejskiej.